210 osób zamieszkuje obecnie Dom Pomocy Społecznej w Skęczniewie. Niezwykle ważne są więc inwestycje w bazę terapeutyczną. Dzięki środkom z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych pozostającym w dyspozycji samorządu województwa wielkopolskiego w placówce udało się wyremontować część pomieszczeń.
Myślę, że najważniejszym takim elementem jest to winda, którą udało nam się doposażyć nasz dom, dzięki której mieszkańcy mogą bez problemu przemieszczać się między piętrami i również na zajęcia terapeutyczne i rehabilitacyjne, ale również udało nam się utworzyć przepiękne pomieszczenia. Najbardziej chyba moje wyczekiwane to jest sala leczenia światłem, sala relaksacji, ale również sale, gdzie rehabilitujemy poprzez sztukę, poprzez zajęcia w stolarni, ale dla młodszego również pokolenia również sala, gdzie mogą wspólnie mieszkańcy grać w gry internetowe, piłkę nożną i tak dalej, i tak dalej. Zajęcia kulinarne, ale przede wszystkim udało nam się stworzyć jedną większą salę, gdzie mieszkańcy wspólnie mogą spędzać czas.
W ostatnich latach poprawia się sytuacja tego typu placówek na terenie Wielkopolski. Są one niezwykle potrzebne w sytuacji, kiedy pomoc środowiskowa jest niewystarczająca. Wartość dotacji przekazanej DPS-owi w Skęczniewie wyniosła 254 tysiące złotych.
Zaangażowaliśmy się jako samorząd województwa wielkopolskiego w dofinansowanie remontu. Są to środki, które są środkami PFRON, ale będącymi w dyspozycji samorządu województwa wielkopolskiego. Tak naprawdę trzy formy działań są przez nas wspierane. Z jednej strony są to właśnie inwestycje w roboty budowlane, remontowe, które służą poprawie sytuacji osób z niepełnosprawnościami, pomieszczeń na rzecz osób z niepełnosprawnościami. Z drugiej strony jest to wsparcie dla zakładów aktywności zawodowej oraz dla organizacji pozarządowych, więc w tych trzech jakby blokach tematycznych mieści się pomoc samorządu województwa wielkopolskiego. Jest to bardzo ważny element wspierający działalność placówki. Mamy do czynienia z dużą grupą osób z niepełnosprawnościami, które potrzebują nowoczesnych form terapii, nowoczesnej rehabilitacji, więc wszelkie działania dyrekcji czynione w tym kierunku, aby poprawić infrastrukturę domu, są niezmiernie istotne dla wszystkich jego mieszkańców. Cieszy nas to, że na każdym kroku w różnych miejscach widzimy, jak te placówki się rozwijają, jak są remontowane, jak są dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, jak rozszerza się katalog świadczonej oferty właśnie dla tych osób.
Kilka tygodni wcześniej przy placówce powstała instalacja fotowoltaiczna o wartości 380 tysięcy złotych. Środki na jej wykonanie przeznaczył powiat turecki.
Trzeba przypomnieć wszystkim, że to DPS w Skęczniewie jest największym DPS-em w Wielkopolsce, jeżeli mówimy o jednym zwartym budynku. Tu mamy 210 mieszkańców, ponad 100 osób obsługi. I właśnie cieszy, że z roku na rok ten Dom jest coraz piękniejszy, coraz lepiej wyposażony, wyremontowany. Ma być przyjaźnie, przytulnie, ale ma być właśnie bezpiecznie, ma być wyposażone w te najbardziej potrzebne urządzenia, przyrządy. I to widzimy i z tego się bardzo cieszę. I oczywiście no, nie odbyłoby się to, gdyby nie wielka kreatywność pani dyrektor tego domu, za co i pani dyrektor, i całemu zespołowi dziękuję i gratuluję.
Dyrektor placówki ma już w głowie pomysły na kolejne inwestycje.
Cały czas mamy plany. Właściwie nasz dom ciągle remontuje się, aby stworzyć jak najlepsze warunki mieszkaniowe, ale życia takiego codziennego dla naszych mieszkańców. To jest chyba nasz taki wyznacznik. Każdego dnia, kiedy rozmawiamy z moimi współpracownikami czy z mieszkańcami, to jest baza pomysłów, co jeszcze przed nami.